Witam, z tej strony Pasi. W tym filmie pokażę Wam, jak ustawić AAA, ETSR, MSD lub jakąkolwiek inną broń jako broń podstawowa. Dzięki temu możecie mieć daną broń od razu w pierwszej rundzie, jak gracie. A więc tak, najpierw musicie posiadać jakiś ze slotów, na przykład na WP1, WP2 lub WP3. Ja mam akurat tutaj na WP1. Ściągacie wszystkie bronie, jakie macie i wszystko, co jest, granaty i tak dalej. No jeżeli macie też pistolet, to też go ściągacie. I zastępujecie wszystko broniami podstawowymi. To tak, tu będzie granat właśnie jest niepotrzebny, nóż musi być, jak dobrze pamiętam, podstawowy. No i tak, i tu musi być 0 WP. Jak jest tutaj WP0, to dzięki temu możecie tą broń po prostu wziąć od razu za pierwszym razem. Od razu wchodzicie do gry, macie tą broń i możecie brać. To więc tak, na przykład ustawimy tutaj sobie ETSR. Proszę bardzo, dalej jest WP0, czyli od razu jak wejdziecie do gry, możecie mieć to ETSR na start. Może ja pokażę po prostu. Ok, wejdę do jakiejś pierwszej, lepszej gry. Dobra, tam byle gdzie, żeby tylko pokazać. I teraz tak, widzicie, możecie wziąć od razu te ETSR. Tą sobie można wyrzucić i o, jest od razu na start ETSR. No. To w takim razie dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych moich filmów.